Okej, więc pierwszy odcinek z Cult of the Lamb. Jak widzicie, ja tu już skończyłem sobie podstawową grę na 100%, ale z wami zacznę od nowa.
Kamwana yaka.
Tak. Gra się zaczyna niezwykle ciekawie, ponieważ jesteśmy ofiarą, która ma zostać poświęcona starym bogom, bishopom. Devolver Digital wydaje bardzo fajne gry, w zasadzie od zawsze.
Kazimala.
Przed nami stoi ostatni ze swego rodzaju. Wszyscy pozostali zostali wytępieni i złożeni w ofierze. Z ostatnią ofiarą przepowiednia będzie niemożliwa do wypełnienia. Heretyk, który leży przed nami, związany, zostaje skazany na wieczne zniewolenie, coś w tym stylu. I stara wiara zostanie zachowana. No, jesteśmy gdzieś. To na pewno. Podejdź bliżej, nie bój się. Mimo że jesteś martwy, wciąż cię potrzebuję. Ci głupcy, bishopowie, myśleli, że mogą zachować mnie w śmierci. Nie. Ci głupcy bishopowie myśleli, że mogą zachować cię z dala ode mnie w śmierci, ale zamiast tego wysłali cię prosto do mnie. Dam ci życie ponownie, ale jest cena. Wszystko, o co proszę, to o to, żebyś zaczął kult w moim imieniu. Czy mamy umowę? No cóż, wybór jest... istnieje.
Mądra decyzja. Weź czerwoną koronę, którą niegdyś ja nosiłem. Z nią powinieneś zachować lojalność swoich wyznawców i zasiać strach w sercach twoich wrogów. Wróć do świata żywych, rozpocznij kult w moim imieniu i zacznij rekrutować wyznawców. Kiedy już to zrobisz, zobaczysz mnie ponownie. Teraz idź. O. Zapomniałem już, jak ładne cutscenki ma ta gra. O. I teraz zaczyna się zabawa. W sumie ciekawe, czy ci wrogowie w ogóle mogą nam jakkolwiek zaszkodzić w samouczku. Mogą. Grę przeszedłem już raz na najwyższym poziomie trudności, co prawda. Ale tym razem zagramy chyba na jakimś trochę niższym. Nie pamiętam, w którym momencie się to wybierało. Ratua! Nie bój się, jestem Ratau. Kiedyś byłem wybrańcem tak jak ty, ale teraz... Ale tamte dni są już zapomniane. Zostałem wysłany, by cię poprowadzić. Jesteśmy głęboko w terenach starej wiary i w wielkim... Jesteśmy bardzo zagrożeni.
Tostapatandarka.
Moje instrukcje poprowadzą cię do bezpieczeństwa. Ruszaj przez las. Ucieczka czeka przed nami. Będę blisko. W samouczku chyba nie można umrzeć za bardzo. Jak widzicie, gram na padzie. Jest to zdecydowanie wygodniejsze niż gra na klawiaturze, moim zdaniem przynajmniej. Jak do strzelanek wiadomo, że klawiatura jest najlepsza, tak myślę, że do gier tego typu bardziej się nadaje jednak, no, pad.
Zbieramy monetki i powoli ruszamy do przodu. Nie ukrywam, że gram w tą grę po raz drugi, głównie dlatego, że dodali masę achievementów, a miałem tą grę wymaksowaną jako jedyną w sobie u mnie na koncie Steam. Więc chciałbym powrócić do tego stanu. Myślę, że dzisiaj przejdziemy samouczek, zaczniemy tam budowę.
Insabarasdabayo.
Prawie dotarliśmy do bezpieczeństwa, ale spójrz przed siebie. Kolejna biedna dusza, która ma zostać poświęcona.
Tena Nemerabarabi Pantampash.
Uratuj je, a oni nie będą mieć wyboru poza dołączeniem do twojego nowego kultu. O, wielki bishopie starej wiary. Bishop to jest chyba... Nie, nie pamiętam, ale będę ich nazywał bishopami po prostu. Ale to jest funkcja religijna. Prosimy cię o akceptację tej ofiary zepsutej duszy. Hej, kto przeszkadza w rytuale i wchodzi na nasze święte ziemię? Ten, kto was zabije. No i fajnie. Chodź, kolego. Pierwszym wyznawcą będzie Jelonek. Jezu, jak ja dawno w tą grę nie grałem.
Umbadana Pantarpa.
Dotarliśmy do bezpieczeństwa. Dobrze się spisałeś.
Ukanama Tumbayama Umba.
Czerwona korona pozwoli ci używać tych znaków na ziemi, by transportować się na duże dystanse.
Isabara Panbara.
Zabierze cię do świątyni, która popadła w ruinę. Tam będziesz mógł zacząć swój nowy kult.
Sambarepa Kul.
Spotkamy się tam. No to ruszajmy. Heretycy pokonani. O. No ja ostatnio grałem na Extra Hardzie. Ale szczerze, teraz zagram na zwykłym hardzie. Bo pamiętam, że bossowie
Insabarasdabayo.
te święte, uświęcone ziemie, które kiedyś były moje, teraz należą do ciebie. Ten rozpadające się ruiny będą miejscem twojego nowego kultu.
Tena Nemerabarabi Pantampashno.
Mamy wiele do zrobienia. Zacznijmy przez indoktrynację tej biednej duszy w ciepłe objęcia twojego kultu.
Tumbarapakan Dai Dongarta.
Wyznawcy mogą zbierać surowce dla ciebie, takie jak kamienie i deski, drewno.
Takalambayana.
Przekształć, dołącz mnie do swego kultu, będę przestrzegał twoich nauczań wiernie. Jeśli ktoś by chciał, żeby go nazwać jakimś nickiem, jakieś zwierzątko, żeby dostał swoje własne w kulcie, możecie pisać w komentarzach. Jeśli ktoś się zdecyduje, to go wybiorę. Nie żeby dużo osób się zdecydowało. No dobra. Akceptujemy cię, takiego jakim jesteś. A zbieraj kamień.
Umbadana Bandarba.
Twoją ręką nasz kult będzie rósł. No będzie rósł. Ale twoi wyznawcy nie mogą żyć na samych modlitwach. Muszą jeść.
Zaitajnorisbra.
Zbierz niezbędne surowce i zbuduj ognisko. Pozwoli ci ono przygotowywać posiłki dla twoich wyznawców. No to zbieramy. Budowa kultu jest bardzo ważną częścią tej gry. Daje później dużo buffów. I cooking fire. Chciałby to zbudować. A niech sobie leży tu na razie. Później co najwyżej się poprzestawię. Wyznawcy muszą jeść. No. Tak w skrócie tutaj będziemy gotować jedzenie dla naszych wyznawców. Aktualnie znamy cały jeden przepis, czyli potrawka z jagódek. A po lewej widzimy, jak bardzo najedzeni są nasi wyznawcy.
Isedara Banbara.
Teraz musimy zbudować świątynię, ale najpierw będziemy potrzebować więcej wyznawców i więcej złota.
Dostabatantarka.
Oba możesz zdobyć, kiedy ruszasz na wyprawy krzyżowe. <laughs> Nie wiem, crusading. No to jest wyprawa krzyżowa. Na ziemię starej wiary.
Benaba
Nasz wspólny przełożony, The One Who Waits, ten, który czeka, został uwięziony przez czterech bishopów starej wiary. Każdy z nich strzeże jednego łańcucha, który więzi go w wymiarze poza naszym światem. Panowaliśmy otwory do ich wymiarów. To twoje zadanie, by ich wyśledzić i zamordować. Tak, by on mógł zostać uwolniony.
Bandana Pantarba.
Teraz ruszaj. Znajdziesz złoto i chętnych rekrutów. A dla tych, którzy nie są chętni, przekształć ich przez siłę. Ratua ma doświadczenie. Co mogę powiedzieć? No dobra, to ruszajmy. Na pierwszą wyprawę. Jak widzicie, na razie możemy ruszyć tylko do Darkwooda. Mam tylko jednego followera. No, ale są cztery krainy, które odwiedzimy. No i miejsce, w którym jest uwięziony nasz Bóg. Jest też co prawda parę innych lokacji, ale o tym przekonacie się później. Jeśli postanowicie spędzić ze mną tu czas. Na start mamy tylko dwa serduszka, no i podstawowy miecz. Wchodząc na ziemię bishopa Leszego, ci, którzy nie przestrzegają drogi starej wiary, zostaną zniszczeni. No, jeszcze zobaczymy. Podoba mi się perspektywa w Cult of the Lamb. Nie jest taka typowa dla roguelike'ów, taka z góry dajmy na to, tylko jest tak jakby pod kątem. Co jest fajne moim zdaniem. Dużo rzeczy zostało też dodanych do tej gry od premiery, więc na pewno parę rzeczy co najmniej mnie zdziwi.
No, ktoś nas odwiedza. Leszy sam w sobie. Jak to mogło się stać? Zostałeś poświęcony. Lamb. Lamb to nie jest owca, tylko taka młoda owca. Jak wszyscy twego rodzaju. A mimo to stoisz tu, przede mną. Korona, jego moc. Czy to może być? Ale jestem wciąż silniejszy. Odwróć się i uciekaj, mała... Jezus, wypadło mi słowo na lamb. Mała owieczko. Wiem, że to błędne tłumaczenie, ale lepsze to niż nic. O! Soul Heart. Jak ktoś grał w Isaaca. No, to już jest boss. To ja bym chciał odwiedzić jednak tamto pomieszczenie. Bo tam pewnie będą karty Tarota. Zgadza się. Karty pozwalają nam się wzmocnić.
Laka.
Chwalmy owieczkę. Wielką moc obiecaną przez Wyzwoliciela, tego, który czeka pod nami.
Pashna Kopernaka.
Więc karty pokazały mi raz wiele żyć temu. A może to dopiero będzie?
Kuamalana.
Zawsze brałem z moich kart, owieczko. A mimo to, to jest pierwsze. Weź te karty,
Kalamokoyana. Wa.
a wyciągnę inną przy każdym naszym spotkaniu. Kiedy wyciągnięte przeze mnie, dadzą one tobie moc. Mamy do wyboru +1 Soul Heart albo plus 10% na kryta. Ja wezmę Soul Hearta, bo jesteśmy tuż przed bossem.
Laka.
Twoja talia decyduje o twoim przeznaczeniu. Możesz znaleźć więcej na swoich wyprawach. A ja wyciągnę z nich. Spójrz na nie teraz. O, jest. Te karty aktualnie mamy odblokowane. I mogą nam dropnąć przy każdym spotkaniu. Ale to zobaczycie w trakcie gry już.
Pashna Kopernaka.
Fabuła tej gry jest dość prosta, aczkolwiek moim zdaniem dość równocześnie interesująca, więc warto ją śledzić. No i teraz mamy wybór. Surowce albo surowce albo żywność dla naszych followerów. Oczywiście jako najlepszy przywódca wezmę surowce i do samego bossa. To chyba będzie jeszcze jedno piętro do przejścia. No i potem jak zabijemy bossa bądź od niego zginiemy, zakończę nagrywanie. Tu pójdziemy może w prawo. Ale w ogóle to, jaką popularnością cieszy się Cult of the Lamb, to jest moim zdaniem jakiś fenomen. Jak na tak prostą indie gierkę, to naprawdę wiele osób w nią gra. No ale jest świetna, więc wcale mnie to nie dziwi. A, to jest boss room. Zaszedłeś daleko, mała owieczko. Moi wyznawcy są gotowi zrobić dla mnie wszystko. Czy możesz to samo powiedzieć o swoich? Oddaję się sprawie naszego wielkiego przywódcy. Na krew wielkich zniszcz czerwoną koronę. No i mamy pierwszego minibossa. Jest on dość prosty do pokonania, z tego co pamiętam, to nawet za pierwszym razem go pokonałem. Jak widzicie, nie jest to wyzwanie zbyt duże. I w ten sposób odblokowaliśmy nowego
Shalam kampana, shamala kampana, shalam kampana.
poddańca. Proszę, oszczędź mnie, dołącz mnie do swojego kultu, a będę wiernie przestrzegał twoich nauczeń. O, tych kultystów to chyba jednak nie będę tłumaczył. O, blueprint. No, dekoracja co prawda, ale i tak fajnie.
No i mamy złoto. Zobaczę jeszcze, co było w tamtym ostatnim pomieszczeniu. Wyruszymy do bazy i to będzie koniec. No, zwykła skrzynka, nic ciekawego. No ale dobra. Ruszajmy do końca. Jedna z pieczęci zostaje przełamana. No, trochę surowców dostaliśmy. I wróciliśmy do naszego jelonka.
Isetara Bonbara.
Ulżyło mi, widząc, że dotarłeś tu bezpiecznie. I nie wróciłeś samemu. Przekonałeś kolejną osobę do dołączenia do naszego wiernego stada.
Dostapatantarka.
Pozwól nam zindoktrynować tego nowego, żebyśmy mogli kontynuować. No, równo trzeba sprzątać, bo później się chorują.
Shalamba Kaya.
Proszę, oszczędź mnie. No tak jak mówiłem, jeśli ktoś będzie chciał zostać jednym z moich wyznawców, to zapraszam serdecznie. No to skoro tamten zbiera kamień, no to możesz zbierać drewno.
Ena Nimerabarami Pandampashna.
Wierni będą pracować albo wielbić cię. Wielbienie wyznawców generuje wiarę, że dla ciebie do zebrania.
Unsambareba Bonwa.
Ale żeby zebrać wiarę, potrzebujesz świątyni. No tak, tu jest o zachowywaniu względnej higieny w kulcie. No jako, że świątynia to centralna część kultu, to oczywiście musi być na środku. Tu nie ma żadnych wątpliwości.
Insabarestabayo.
Twoi wierni mogą cię od teraz wyznawać cię.
Unzai Taishnorisbra.
Oto nowy wyznawca. Przydziel go do wielbienia cię przy świątyni.
Unsambareba Bonwa.
Potem zbierz wiarę twoich wyznawców wygenerowaną przy świątyni, by odblokować natchnione inspiracje.
O! Ratua! Aleś ty hojny. Więc Timeral. Witaj w kulcie. Zbieraj wiarę ze swojej świątyni. Kiedy zbierzesz jej wystarczająco, możesz odblokować natchnioną inspirację. Im więcej wierzących wyznających cię przy świątyni, tym szybciej wypełniają ją. Jeśli świątynia jest pełna, przestaną cię wyznawać, dopóki nie zostanie oczyszczona. Kiedy zbierzesz natchnioną inspirację, odblokuj nowe budynki dla swojego kultu przez świątynię. Jest to ciekawy system. Ma sens, patrząc na to, że gramy, no cóż, kultystą. O, teraz możemy odblokować coś nowego. Pozwólcie, że ja sobie spojrzę, czy jest coś... Dobra, nie pamiętam, czy czegoś z tego nie było, kiedy ja jeszcze grałem, więc po prostu odblokujemy świątynię. No, shrine to bardziej taka kaplica, a temple to świątynia w sumie. Tak teraz o tym myślę. Zbudujemy ją na szybko. No i przed wyruszeniem na następną wyprawę zakończę odcinek. Jeszcze jedno. Ok. Świątynia, ważny budynek, to może tak na środku gdzieś? Albo tutaj? O, w takim centralnym punkcie, centralnie pod kaplicą.
No i jest.
Ukanaba Tumbayamba
Świątynia jest centrum twojego kultu. Z niej możesz przeprowadzać ceremonie, by rosnąć silniejszym i przeprowadzać rytuały, by pozbywać się słabych umysłów. Mold. Mold to nie jest pozbywać się. No, nieważne.
Nina
Jesteś odpowiedzialny za utrzymywanie wiary swojego kultu. Jeśli spadnie zbyt nisko, twoi wierni sprzeciwią się tobie i odejdą.
Isentara Banbara.
Twoi wierni są gotowi, by usłyszeć twoje słowo. Pokaż im, że jesteś wielkim przywódcą. Przeprowadź ceremonię ze środka swojej świątyni. Tak właśnie zrobimy. Ale to już w następnym odcinku. Więc żegnajcie.